Cześć, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, dlaczego w Polsce, dopóki rządzi PiS, dopóki rządzą stare dziadki, to nie zostanie wprowadzona legalizacja marihuany na przykład. To jest w sumie proste do, do stwierdzenia, bo należy spojrzeć po pierwsze na elektorat tej partii. Jakie to są osoby? To są przeważnie osoby starsze. To jest, na pewno nie jest to młodzież, powiedzmy, ludzie młodzi to nie są, bo ta partia musi dbać po prostu o, o swój elektorat, musi mówić im te rzeczy, które chcą usłyszeć, a tym bardziej, że no tutaj chyba ojciec Rydzyk też wspiera tą partię, no i na antenie Radia Maryja są prezentowane treści takie, które po prostu trafiają do tych osób starszych. Już nie będę się wypowiadał na temat y, y, osób, które są, jakby to powiedzieć, fanami, czy takimi wyznawcami po prostu, czy, czy partii, czy, czy, te, czy tego radia, czy też ojca Rydzyka. A więc, więc y, osoby takie starsze, y, jeżeli by powiedzmy PiS wprowadziło legalizację marihuany, no to, to by no, nie dowierzała i po prostu od, może by się nawet część by się odwróciła od tej partii, już po prostu nie zagłosowała na nią, więc dopóki oni istnieją, no to legalizacji marihuany nie będzie. I osoby, które będą chciały sobie zapalić jointa, czy zostaną złapane z jakąś niewielką ilością, to będą po prostu, e, że tak powiem, no, maltretowane i będzie im odbierany po prostu ten smak życia, że tak powiem. Także no to jest y, proste, nie? Bardzo proste. No i tyle.